Był to zwykły dzień w pizzerii.
Dzisiaj, dzisiaj z nami Mateo, dzisiaj z nami mister Kosti, dzisiaj z nami Adriel, dzisiaj z nami Ori, dzisiaj z nami e, Freddy Fazbear tam na górze. E, tak, tak, dzisiaj z nami Fantastinky Boom, e, no, tak, dzisiaj sobie gramy w FNAFa, kol- znaczy FNAFa w Garry's Modzie, FNAFa w Garry's Modzie i dzisiaj znowu nas będzie gonić osoba.
Tak. Chowanego.
Dobra, każdy gotowy?
Teraz tak.
Dobra, to ten, od- odczekaj trzydzieści sekund jakby co.
Mhm.
Zniszczę was. To jest wasz koniec.
Idź, no idź, idź, idź!
A więc tak widzę, poczekamy trzydzieści minut. Fajnie, że jestem teraz animatronikiem. W drugiej rundzie nie wiem, kto będzie animatronikiem, bo to wszystko będzie ten. Ale tak, mam nadzieję, że, że będzie dobrze, tak? Ogólnie y, widzę, że seria wam się podoba. Tak widziałem e, po statystykach ostatniego filmu, więc bardzo mnie to cieszy ogólnie, ale teraz nagrywałem to z tym na zapas, ponieważ e, teraz jak to oglądacie, to już pewnie, zapewne mnie już w Polsce nie ma. Ponieważ wyjeżdżam e, jutro, jak to oglądacie, to pewnie już, już jestem w Włoszech, ale jutro ogólnie wyjeżdżam e, do Włoch, w moje oczywiście rodzinne strony i będzie mega, mega fajnie. O kurde, on gada. Więc co widzę, naj, najgorsze jest to, że nic tutaj nie widzę, co, nic dosłownie tutaj nie widzę, kurde. O, dobra, musimy to... O! Będziemy, będziemy od, e, ten, zapalać światło, bo tak mnie wkurza to, jak nie ma świateł.
Gdzie jesteście?
O! Taka fajna muzyczka.
Pa, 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 pa.
Ogólnie animatroniki nie umią, nie umią yy, kucać, więc to jest niestety będzie problem, jak będzie nam tam ktoś przez wenty uciekał. Mam nadzieję, że kurde kogoś znajdziemy, ale po takiej mapie to naprawdę, to ja nie jestem pewny, czy w ogóle kogokolwiek znajdziemy. Więc moja perspektywa może być trochę taka smutna. I co to było? Oni są najprawdopodobniej jakoś w tym pomieszczeniu, a może w tym pomieszczeniu? Nie. Ale kurde, widzicie? Ta mapa jest taka przeogromna, naprawdę. Tutaj jest jakieś nie, niemożliwe przejście, co nie, jakieś, nie wiem, miejscówka. Nikt nie wie, co się dzieje. No i tak. O, Remus mi pisze. Gdzie oni są? Musimy jakoś po prostu poszukać ich po tym. Oj, a to ja nie mam. Musimy po prostu znaleźć ich po... Po tym, jak oni gadają czy coś, ale kurde, jest problem taki, że tutaj nikt nie gada. Więc to będzie naprawdę problematyczne. Mam nadzieję, że Remboox, Remboox wyślij mi, mi jego em, perspektywę, to na moim tutaj kanale będziecie widzieć i moją perspektywę, i oczywiście ludzi, którzy się chowają. Oczywiście druga runda będzie w pełni, mm, po prostu będę szukał, e, ben, no, będę się chował, e, więc mam nadzieję, że będzie ciekawiej. Ale w ogóle bardzo fajna jest ta kurde mapa, naprawdę. Bardzo mi się podoba, jest przeogromna, więc mi się wydaje, że powinniśmy trochę zmienić, ym, zmienić w ogóle całej gry zasady, bo ja, bo ja naprawdę, na przykład kogoś zabiję, co nie? I, i co? I, I on sobie znowu wróci po trzydziestu minutach i to było takie bez sensu. Ponieważ będziemy tak w nieskończoność się nawalać. Oczywiście w poprzednim, poprzednich było tak, że się nieskończoność nawali, nawalaliśmy, ale to było takie lepsze, ponieważ po prostu, po prostu była mała mapa. Mam wrażenie, że każdy żyje. Ale widziałem Kostiego gdzieś, kurde. Widziałem Kostiego, tylko on no klipował się przez kurde. Kurde, powiem tak, dobrze się chowałem, bardzo dobrze się chowałem, naprawdę. Nie mogę nikogo znaleźć, że tak powiem. Ajajaj. Będzie bardzo trudne, kurde. Nic więcej musiał...
Rembo, gdzie jesteście?
Jakby wyświetla się, że kurde gadają, ale... Nie wiem, może na dole są gdzieś? O, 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 o! Słyszałem ich, słyszałem ich. Tak bardziej. Kurde, ale nie wiem, nie wiem jak tam iść do nich. Oni pewnie są na górze gdzieś, kurde. Na górze i bardziej w tą stronę. Tu.
Okej. Halo?
Światło wyłącza, nie!
Nie ma nikogo. A gdzie?
A musi... No tu nie, tu gdzieś powinien być włącznik.
Wyłączyć?
Tak, wyłączyć.
Dobra.
<gasps>
Chodź tu!
Halo? Ła! Szybko! Kur...
Więc coś, mogłem to bardziej ogarnąć, mogłem go na przykład powiedzieć: gdzie jest Rembox? Jak powiesz mi, gdzie jest Rembox, to cię oszczędzę, ale niestety nie, nie pykło. Ale mamy pierwszego killa chociaż.
Rembo, nie chowaj się przede mną.
Pod V możemy się wyłączyć. Ale wiecie co? W sumie to, co powiedziałem wtedy, to jest chyba dobry pomysł, żeby po prostu było tak samo jak, jak w poprzednich rundach, ponieważ wyobraźcie sobie teraz takie coś, że zniszczyłem jedną osobę, nie? Zniszczyłem jedną osobę i ta osoba potem się nie respi. I szukam jed... szukam powiedzmy z dwie osoby przez całą kolejną grę, szukam dwie osoby, które zostały. Jaki to ma sens, tak? Poza tym tutaj się bardziej liczy zabawa, nie? My tutaj po prostu się chowamy. <laughs> Niestety, ale koniec, koniec tego.
Wyłączył pod stołem, jednym ze stołów. Generator wyłączył.
A, muszę się znowu zmienić. Jakiego ja miałem? Tego miałem. Tylko kurde, czy ja się teraz odnajdę tutaj? Czy się teraz tutaj odnajdę? Chyba nie. Gdzie to włączcie na górze? Było w scenariuszu? Nie, to nie było w scenariuszu, muszę to włączyć. E... E... Timer dwie minuty! <laughs> No i koniec. Ale jak ja mam ich kurde znaleźć? Niby mogę ich znaleźć przez to, że na przykład ten... Ale patrzcie, w nocy naprawdę nie jest to do odnalezienia. Nic, nie mogę tutaj w ogóle nic zrobić w nocy, nie? Jak tutaj tego. Ja nie mogę wyjść z tego pomieszczenia, jak jest noc. Bo animatroniki Nie mają, kurde, nie mają nic. No dobra, że im dam chyba, dam im chyba, kurde, spokój. Niestety, albo poczekamy, aż się timer skończy. Ale naprawdę, w, no zrobię takie głupstwo, tak? Ale w nocy, jak jest cała mapa wyłączona, jakby światło, to koniec. Jest katorga, nie da się nic zrobić tym animatronikiem. Bo jako tako gracze sobie zrobią wszystko, co nie? Mają przecież latarkę, wszystko sobie zrobią, ogarną. A tak u mnie? No właśnie. Nic. Więc ta runda jest będzie trochę nudniejsza e, dla ich chowających i w sumie też trochę dla mnie. Ale chociaż znalazłem Starkowskiego, więc jasne. <laughs> No ciekawe, czy teraz mogę to jakoś odpalić. O!
Mateo, nie, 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 Mateo, Mateo, nie, Mateo, koniec rundy, Mateo, Mateo, koniec rundy, Mateo, koniec rundy, Mateo, koniec rundy.
Nie. Dla mnie nie ma koniec rundy, nie ma. Powiem tak, jest tak trudno, stary, jak jesteś animatronikiem.
O. Ale, ale w ogóle ty, ale, ale, ty tak często biegałeś, że ja nawet wyjść nigdzie nie mogłem z Kostim, co nie?
Jeszcze jak jest ciemno, wszystko to jest takie trudne. Tak? Ja nikogo nie widziałem.
Zabiłeś Kostiego akurat, widziałem, ja byłem w tym pokoju obok.
Serio?
Widziałem, jak do niego biegłeś przez korytarz.
Ja nie mogę.
Welcome, welcome!
<laughs> Welcome, welcome, welcome. Eee, tak, witam, witam, witam.
Witam w kolejnej rundzie.
Dzisiaj będziemy robić kolejną rundę. Tak, znaczy dzisiaj, no dzisiaj, tak.
E, no, i co?
Tak, a, no i są nowi, nowi ludzie są.
E, tak.
Jeden w sumie.
Co? Jacy nowi ludzie?
Dawajcie, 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 już, już.
Biegnijcie! Macie trzydzieści sekund, macie...
Wszyscy tu sami są.
Kosti, Kosti!
Pier...
Gdzie?
Co?
Witam. Gdzie idziemy? Gdzie uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Nie wiem.
Chowamy się gdzieś.
Chodź do podziemi do Undertale.
Undertale? Dobra.
La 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 la, la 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 la, Elma świat.
Kosti.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas.
Co? O Boże! Nie strzelaj! Musimy się gdzieś ukryć, panowie!
Chodźcie tu, na to drabinę.
Drabinę?
O, patrzcie, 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 patrzcie.
Nie, to nie można wejść. O, może tu coś jest?
Da się, chodźcie, patrzcie, da się, da się, da się.
Ślepy zaułek.
Ała, kto mnie uderzył? Skibidi.
No, otwieraj. A dobra, możemy iść w sumie na górę. No to i na dole nie ma nic za bardzo. E!
Nie bij mnie!
Aaaa! Nie, Kosti, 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 no, no, dobra.
A.
O! Ej, patrzcie, patrzcie, patrzcie! Ha, ha, ha!
F NAF at Freddy's in Pizza F NAF.
Tak, i będziemy mogli tutaj uciekać tędy. Big, big brain. Dzisiaj czasami wyłączyłem te, ale... Dobra, to ja też sobie pójdę tędy. Daj, bracie. What the fuck, Kosti?
On chodź. O, to na koniec!
Dobra, jesteśmy, ale nie, nie wiem, nie wiem czemu, ale nie widać e, tego. Nie widać, ile mamy minut. Nie, Cześć.
Sie...
I taki protip, jak cię goni, to możesz biegnąć z shiftem i skakać.
No. A, okej, bez kitu. To jakiś pomysł?
Kibel!
Czekaj, może... Chciałem pójść do jakiegoś fajnego miejsca. O, może tu chodź. Mm, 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 mm.
Słyszałem drzwi.
Ja też.
W ogóle on sobie tam usiadł, ja do niego wbiegłem.
Tak? <laughs>
Są obsrane mi zadają obrażenia.
No bo one gryzą, gryzą.
Patrz. Gdzie jesteś, M4tteo?
Tutaj za tobą. Ile jeszcze czasu, czasu zostało?
O, dobra. Minuta czterdzieści.
Dobra.
O, kaczka! Dzień dobry.
O, witam.
trzydzieści sekund, bo się zabiłem ragdollem jakimś.
W sumie też dwie umarliśmy.
Ale to nie musisz aż tyle czekać. Ja tam, nie wiem, ja tam dwadzieścia sekund czekam i już idę, albo piętnaście.
Aha, oszukuję.
Nie, wszyscy zagrałem, bo nie mogę...
No, no dobra.
Nie, ja czekałem nawet minutę.
Dobra, chodźmy.
A, chodź.
Elo, elo!
Dobra, zalecimy. Lecimy sami niestety. Ale spróbujemy wygrać to. Znajdę jakąś miejscówkę. I ja wam mówię, nie? Ja, ja, my to wygramy. Więc są lekkie problemy, ponieważ Asriel tam ma jakiś problem z, z tym. Ja nie widzę, ile czasu zostało. Tam słyszałem, że to mi chyba minuta została, coś w tym stylu. Mm, więc, ale nie, ale tak szczerze mówiąc, najprawdopodobniej już się skończył czas. A, no to. My tutaj byliśmy, tutaj nic takiego ciekawego nie ma. Ja bym najlepiej zszedł na dół, o właśnie. Na dół byśmy zeszli. Bo tutaj na dół ogólnie jest taka fajna miejscówka jedna. Tylko nie wiem, czy ja znajdę. Nie, może nie było na dole. No tutaj na pewno nic takiego ciekawego nie znajdziemy, ale tak. O kurde. Kan! Właśnie tu! Koniec! A, uf, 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 uf. Nara, widzę. Dzięki wam chyba za oglądanie. Albo że tam sobie się pożegnamy na... Na pizzerii. Witam.
Chodź za mnie do piwnicy.
Co?
Chodź za mnie do piwnicy.
Co?
Chodź za mnie. Chodź za szafę, chodź do mojej szafy.
Chodź, chodź. No, Rembox!
Dzień dobry.
Oskamowałeś mnie!
Dziękuję za udział.
Tak, dziękuję wam za obejrzenie.
Yy, ale to jeszcze nie, to jeszcze nie koniec, będziemy jeszcze nie tryb.
No, będzie jeszcze kolejna nagrywka za chwilę.
Dobra, ten.
Aha, dobra, w takim razie dzień dobry.